Cześć, jak nie wiecie, gdzie smacznie i tanio zjeść, polecam Bar Mieszczański, który jest zlokalizowany na Zielonej. Wszystko jest świeże i ręcznie robione, polecam, jestem stałym bywalcem. Macie tutaj, gdzieś tu powinna być tablica, jak widzicie, tablicę z tym, co jest danego dnia. Mały, mały taki bar, bardzo smaczny, taki właśnie z klimatem, że tak powiem. Są też pierogi, które są codziennie ręcznie robione. Jest duży wybór. Karta seniorska jest uwzględniana, tak samo jak karta dużej rodziny, to chyba tak się nazywa, więc są naprawdę dobre zniżki. Miasto oczywiście Lublin, obok centrum, chyba każdy wie, gdzie jest Zielona. I w sumie tyle, tak, no zapraszam was bardzo serdecznie do korzystania i do kupywania właśnie w barze mieszczańskim. Cześć i czołem!